HTC Desire 626 to solidny, podstawowy smartfon w bardzo dobrej cenie. Telefon ma uniwersalny rozmiar i waży 138 gramów. Wykonany jest z lekkiego, przyjemnego w dotyku poliwęglanu. Design jest dosyć nietypowy i miły dla oka. Gniazda kart microSD i nano SIM umieszczono pod zaślepką na lewej krawędzi. Ekran HTC Desire 626 ma przekątną 5 cali i rozdzielczość 720 na 1280. Obraz ma świetny kontrast, bardzo przyjemną kolorystykę oraz dosyć szerokie kąty widzenia. Czujnik światła umożliwia dostosowanie jasności ekranu do otoczenia. Czterordzeniowy procesor taktowany zegarem 1,2 GHz, układ graficzny Adreno 306 i 2 GB RAMu pozwalają na uruchomienie średnio wymagających gier oraz zapewniają płynną pracę systemu i aplikacji. Wbudowana pamięć na dane to 16 GB, z których fabrycznie dostępne mamy niemal 10 GB. W razie potrzeby możemy też dodać kartę o pojemności do 128 GB. Główny aparat fotograficzny ma matrycę 13,2 megapiksela i robi ostre, dobrej jakości zdjęcia. Ma spore możliwości dostosowania ustawień, a w trybie filmowania możliwe jest tworzenie nagrań w zwolnionym tempie lub w pełnym HD. System operacyjny Android 5.1 Lollipop rozszerzono o nakładkę HTC Sense 7. Zawiera ona agregator treści BlinkFeed, który w przyjazny sposób prezentuje nam treści z wybranych serwisów. Ciekawym widgetem jest Sense Home. To zasobnik z aplikacjami, którego zawartość zmienia się zależnie od naszej lokalizacji. Dzięki temu uzyskamy szybki dostęp do innych ikon w pracy, a inny w domu. Klienci T-Mobile mogą skorzystać z MyBoxa, dającego dostęp do hitowych serwisów, takich jak kursy językowe SuperMemo, gry oraz audiobooki. Możemy też korzystać z najlepszej nawigacji NaviExpert, która ostrzeże nas o kontrolach drogowych i zaplanuje trasę omijającą korki. HTC Desire 626 to propozycja dla użytkowników, którzy potrzebują sprawnego, nowoczesnego smartfona, jednak nie chcą wydać na niego zbyt wiele pieniędzy. Ma przyzwoite parametry, bardzo udany wyświetlacz i nowoczesny system operacyjny. Do tego ma ciekawy design, który pozwala się wyróżnić.